Za chwilę odniosę się do tytułu filmu, a zanim to zrobię, chciałem wam pokazać moje piękne Patonite. To jest mój profil i tu są rzeczy, które się dzieją. Różne. Myślę, że umiecie czytać, więc same możecie sobie przeczytać, co daje w jakich progach. To nie jest trudne. W progu 50 daje dosyć dużo. Może pokażę, jak to wygląda. Dostaje się dostęp do takich oto cudów. To jest folder dla patronów z progu 50. No i na przykład można sobie wejść tutaj. I tu są wszystkie zadania, które mam poukładane ładnie. No zobaczmy termodynamikę na przykład. Na playlistach raczej jest chaos, ciężko je ogarnąć. Tutaj chaosu nie ma. To jest spis treści. Jak widzicie, jest bardzo po kolei. Najpierw taka gimbaza, to ciepło właściwe i bilans cieplny, te pierdoły. Później trochę gorzej, mole, później model gazu doskonałego, przemiany omówione, izotermiczna, izochoryczna, izobaryczna, adiabatyczna, izożadna, cykle przemian i później jeszcze ciepło molowe i cykle przemian wykorzystane w silnikach. No ułożyłem to tak, jak umiałem najlepiej. Z tym się fajnie pracuje. Podobno. Są też rzeczy, których w progach nie ma. Czyli takie, których nie obiecałem, a daję. I tak na przykład co tydzień w niedzielę są patozajęcia dla dzieci, gdzie rozwiązujemy randomowe zadania. Jak ktoś nie może być, a ma próg 50, nie szkodzi, dostaje nagranie. No i teraz co do tytułu. Wymyśliłem sobie, że dla patronów zrobię darmowy kurs. Czyli on nie jest darmowy, bo patronowanie nie jest za darmo, ale jest w cenie patronowania i nie obiecuję go, czyli jest gratis. Czyli jest darmowy. I on będzie co środę o 20, może 20:30, zależy jak się wyrobię, ale tylko dla superbogatych. Próg 50 ma ograniczoną ilość miejsc, ale nie przejmujcie się, dzieci, bo w wyższych progach za więcej dostaniecie dokładnie to samo. Czyli każde dziecko odpowiednio bogate będzie mogło uczestniczyć w kursie dla patronów. No i przy okazji chciałem podziękować nowym patronom. Dostępy dam, jak skończę robotę, czyli wieczorem.